No N5000 prezentuje ciekawostki Liberty City GTA 4. Witajcie w ciekawostkach Liberty City GTA 4. Do zrobienia ich nakłoniły mnie świetne filmiki Willi Extreme. Gorąco polecam obejrzenie jego filmików o Vice City San Andreas. Teraz zapraszam was na ciekawostki po znanym mieście Liberty City. Zapraszam. Pierwsza ciekawostka to pewne ubranie znajdujące się w posiadłości Playboya X, już nie hech, a więc ruszam do szafy. Nie to. Nie to. Poznajecie, to strój naszego bohatera z GTA 3, a pochodzę se w nim. Dobra, ruszamy dalej. Często w starych blokowiskach możemy na ścianach klatek schodowych zobaczyć różne napisy, idzie w nich dostrzec imiona bohaterów z poprzednich części GTA. Czy ten wielki znak wam coś przypomina hech? Często na taksówkach oraz billboardach możemy spotkać taki napis. Fajna nazwa kafejki, nie? Jeśli ktoś nie wie, o co mi się rozchodzi, już tłumaczę. Twat w języku angielskim oznacza brzydkie przezwisko, wyraz.
Dobra, chodźmy, teraz pokażę wam graffiti, które często nawet można zobaczyć w Liberty City. Kopę to znany graficiarz. A teraz cyklomagiczna liczba. Nie wiem, dlaczego często się w tej grze pojawia, hehehe. Teraz jedziemy do kolejnego graffiti, w którym widać znajome twarze. I nie tylko. Na dziś kończymy odkrywanie sekretów Liberty City. Oczywiście to dopiero koniec odcinka pierwszego. Już za niedługo odcinek drugi. Mam jeszcze sporo pomysłów, więc bez obaw, ale zawsze możecie napisać mi, jeśli jakąś ciekawostkę znacie. Cześć.